Polityka międzynarodowa dzisiaj to przede wszystkim Ukraina. Prosiłem posła Mirona Sycza, przygotował mi jeszcze kolejny materiał, taki głęboki materiał pokazujący, jakie zagrożenia czyhają na naszych przyjaciół tam za wschodnią granicą. Chcę powiedzieć, że obraz Ukrainy dzisiaj jakoś nakłada mi się na ten historyczny obraz sprzed 32 lat, kiedy staliśmy na placu pod krzyżami, pod stocznią z flagami, z tą samą kruchą nadzieją i równocześnie gdzieś z poczuciem wielkiego ryzyka i coraz bardziej potężniejącej beznadziei. I tak mam takie przełamane trochę serce, kiedy patrzę na to, co się dzieje na Majdanie, na to, co się dzieje w całej Ukrainie. Czy im przyjdzie także 8 lat czekać? Czy dzisiaj znajdą sobie wystarczająco dużo determinacji, mądrości, żeby ten historyczny czas skrócić? Bo jak powiedział Lech Wałęsa, dla stanu wojennego nie może być usprawiedliwienia ani wytłumaczenia. Nam przez 8 lat chciano łamać kręgosłup. Dobrze by było, gdyby Ukrainie oszczędzono tego scenariusza. Ale kiedy patrzę na Ukrainę, to patrzę także na gotowość opozycji do uczestniczenia w okrągłym stole. Widzimy prawdopodobne fiasko tej inicjatywy, ale liderzy opozycji, mimo tak dramatycznej sytuacji, mimo tak twardego, ostrego konfliktu, przyszli do stołu i rozmawiali z prezydentem Janukowyczem. Usiedli i rozmawiali, bo uznali, że rozmowa jest zawsze lepsza od konfliktu czy wojny. Chcę powiedzieć wam, że to jest taki moment, kiedy przypomina się stan wojenny i kiedy widzimy dzisiaj Ukraińców, którzy tak bardzo starają się pokojowo, mówię o stronie opozycji, rozwiązać swoje problemy, to nasuwa mi się jeszcze jeden historyczny obraz. To jest nasz okrągły stół. Wyklęty, obsobaczony przez przede wszystkim radykalną prawicę. I myślę sobie, że skoro za kilkanaście tygodni mamy 25. rocznicę tego polskiego wynalazku, jakim był okrągły stół, dzięki któremu ta wielka zmiana znowu nabrała niesamowitego impetu, to myślę sobie, że to jest najwyższy czas, aby dzisiaj w Polsce powiedzieć, musimy zasypać tę przepaść, te rowy, które dla wielu są nie do przebycia, nie do przeskoczenia. Zwrócę się do prezydenta Bronisława Komorowskiego, aby na początku roku 2014, a więc 25-lecia Okrągłego Stołu, poprosił liderów wszystkich tych najważniejszych partii politycznych w Polsce, aby skorzystali z zaproszenia do takiego nowego Okrągłego Stołu, po to, żeby zacząć rozmowę. Jeśli na Ukrainie możliwa była taka próba, to na miłość Boga, dlaczego w Polsce nie można przy jednym stole powiedzieć sobie: dzień dobry, porozmawiajmy o kilku polskich sprawach.
I żeby ograniczyć apetyty, nie chodzi o to, żeby zbawiać nas wszystkich od emocji, od nienawiści, bo pewnie jednorazowym aktem tego nie zrobimy. Ale warto porozmawiać wspólnie ze wszystkimi, choćby o dwóch sprawach. O Ukrainie i szerzej o polskiej polityce wschodniej, bo konsensus w Polsce jest warunkiem sine qua non. Jest absolutnie niezbędnym warunkiem, żebyśmy osiągali tam sukcesy, które i tak będą bardzo, bardzo trudne. W sprawie Ukrainy, w sprawie Białorusi, w sprawie Rosji Polacy i Polska muszą mówić jednym głosem. Dyskutujmy, spierajmy się, ale musimy prowadzić jedną politykę. I wydaje się, że szczególnie temat ukraiński mógłby być takim punktem wyjścia do rozmowy przy nowym okrągłym stole. Ja nie wahałem się ani chwili, kiedy zadano mi pytanie, czy jako polski premier będę wspierał misję Aleksandra Kwaśniewskiego, w końcu naszego rywala politycznego przez lata, tam na Ukrainie. Byłem bardzo usatysfakcjonowany, że mój polityczny oponent i rywal w przeszłości zyskał zaufanie Parlamentu Europejskiego i wspieraliśmy go w jego misji na Ukrainie z pełnym przekonaniem, kompletnie nie zważając na to, z jakiej rodziny politycznej pochodzi. Nawet kontrowersyjna wizyta Jarosława Kaczyńskiego na Majdanie nie spowodowała po stronie, po której można było się spodziewać jakichś nerwowych reakcji, nie spowodowała niczego przykrego. Staramy się na tyle, na ile potrafimy wspierać wszystkich, którzy ten konsensus, tę zgodę polską wokół Ukrainy i wschodniej polityki budują. Liczę na to, że tym razem zaproszenie, jeśli pan prezydent zgodzi się tę inicjatywę podjąć, zostanie podjęte. 25-lecie Okrągłego Stołu zobowiązuje nas do pamięci o tym, że zgoda buduje, a nie zgoda rujnuje.